Jesteśmy zadowoleni z tego, co wywozimy z Lublina przed meczem. Wszystko, co, założyliśmy, że wszystko, co wywieziemy z Lublina, e, każdą zdobycz będziemy, będziemy się z niej cieszyć. Myślę, że zasłużony remis. E, trochę byliśmy jeszcze w autobusie w pierwszych dziesięciu do piętnastu minutach, ponieważ dzisiaj rano wyjechaliśmy z Krakowa, no i podróż trwa blisko sześć godzin. W związku z tym byliśmy troszeczkę w autobusie i dopiero po tym, po, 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 po bramce, że tak powiem, zespół się troszeczkę przebudził i, i zareagował właściwie, a, a <clears throat> no, stać jest nas na pewno na płynniejszą grę niż pokazaliśmy w dzisiejszym meczu, ale chwała zawodnikom za, za to, że potrafili się podnieść po, w sytuacji, gdzie no jednak ta podróż, tak jak powiedziałem, te, te, ta bramka na początku, zresztą piękna bramka, piękne uderzenie Bataty i no i chwała zespołowi, że potrafił się odreagować i, i doprowadzić do remisu. Mieliśmy jeszcze, próbowaliśmy kontratakować, próbowaliśmy grać, <clears throat> no, stwarzać jakieś sytuacje, natomiast no, Motor bardzo umiejętnie utrzymywał się przy piłce, jednak to doświadczenie Piotrka Karwana, Bataty i Rafała Niżnika jest, nie jest, jest no, chyba nieocenione na tym poziomie i widać było, że ci zawodnicy no, sprawiają nam bardzo dużo kłopotu, może nie tyle mobilnością swoją, co, co z tymi umiejętnościami przesunięcia, no, mniej biegają, a po prostu szybciej piłką grają i to nam po prostu stwarzało dużo problemów. No, w środku pola, pomimo tego, że graliśmy trzema pomocnikami. Generalnie, no cóż, no więcej mogę powiedzieć, no cieszę się, cieszymy się z tego wyniku i no i cóż, wracamy zadowoleni.
W Rzeszowie bardzo ciężki mecz, grając w dziewięciu, troszkę zabrakło nam siły i świeżości dzisiaj, a także atutów ofensywnych, bo wiadomo, sędzia tam wykartkował nas w tym Rzeszowie, nie, nie zagrał przede wszystkim, żałuję, Migalewski, nie zagrał Karakiewicz i Popławskiego także zamierzałem zachować na Siedlce, niestety musiał pomóc w drugiej połowie drużynie. Zagraliśmy trochę za nerwowo, za słabo skrzydłami, szczególnie z prawej strony. Może tu z Rafała Kycki trochę lepiej, ale też za bardzo nie było z tego korzyści dla zespołu. No w pierwszej połowie tam mogliśmy się pokusić o drugą bramkę. Dobre były wejś- dwa wejścia Piotrka Prędoty, niestety zabrakło precyzji przy dograniu i, i, i nie, nie potrafiliśmy nic więcej strzelić. Szkoda jeszcze tej sytuacji w końcówce meczu, gdzie Szpak się zderzył z Tomczukiem. Myślę, że jakby zostawił Tomczukowi nadbiegającemu, praktycznie mogła być z tego bramka. No cóż, nieraz się gra takie mecze i, i też mówię, no punkt to zawsze punkt. Aczkolwiek liczyłem na zwycięstwo i, i no niestety nie, jeszcze się nie zregenerowali, zregenerowaliśmy po, po Rzeszowie. No i mieliśmy za mało atutów z przodu. Zadebiutował siedemnastoletni Szpak. No myślę, że, że powinniśmy być z niego zadowoleni. Jest to chłopak do nauki, także miał dzisiaj szansę. Też wyszli, wyszliśmy pierwszy raz w takim ustawieniu, że musiałem puścić dwóch młodzieżowców w polu. Zazwyczaj puszczałem jednego, drugim był bramkarz Oszust, niestety po Rzeszowie, po czerwonej kartce. Do bramki wszedł Kamil Styczaj, który zagrał też dzisiaj bardzo dobrze. I, i, i musiałem panu, ustawić dwóch, dwóch młodzieżowców z przodu. No, tak jak mówiłem, i Szpak, i, i Górniak jeszcze muszą się dużo uczyć, aczkolwiek są to bardzo zdolni zawodnicy i rokujący na, na przyszłość.
Dziękuję uprzejmie. Proszę o zadawanie pytań.
Panie trenerze, co się dzieje z Karakiewiczem?
Karakiewicz miał kontuzję i jeszcze kwestia jest taka, że, że yy, trzeba ustalać yy, sprawy, sprawy dograć yy, kontraktowe. Także miał, miał teraz wolne. Myślę, że na następny mecz już będzie yy, do gry.
Proszę bardzo.
Piotr Masiurek, Gazeta Wyborcza. Co się dzieje z Marcinem Popławskim? Jakiś uraz więzadeł, tak?
Marcin, Marcin narzekał na kolano, wyszedł na rozgrzewkę. Myślałem, że, że nie będzie dzisiaj potrzebny, jednak musiałem go wpuścić. Nadwy, nadwyrężone chyba ścięgna i, i, i wolałem go zostawić na ławce, aczkolwiek yy, Młynarski zagrał, myślałem, że zagra troszkę bardziej ofensywnie. No wyszło jak wyszło. Także Dyki grał z, nad, yy, z nadciągniętym przewodzicielem, także troszkę nam się ten skład yy, sypie. Ja a, a, absolutnie nie chcę się tu usprawiedliwiać, bo mając tak szeroką kadrę powinniśmy ten mecz wygrać, ale mówię, Garbarnia postawiła nam twarde warunki. Może nie grali zbyt pięknie w, w piłkę, ale grali skutecznie, grali twardo i, i, i dobrze się bronili.